W filmie pokażę, jak łączyć ściany. Tak jak widzimy, wykonałem sobie tutaj połączenie ścian, ale nie jestem zadowolony z tego połączenia, ponieważ chciałbym, żeby połączyły się ze sobą warstwy konstrukcyjne. Także wchodzę w ustawienia warstw ściany i daję wyższy priorytet mojej warstwie konstrukcyjnej, zarówno w jednej ścianie, jak i w drugiej. Zatwierdzam OK i ponownie wykonuję moje połączenie. Jak widać, tym razem moje połączenie jest poprawne, połączyły się ze sobą warstwy konstrukcyjne. Także dla utrwalenia raz jeszcze pokazuję, tym razem najwyższy priorytet dam dla warstwy izolacji. Po ustaleniu najwyższego priorytetu dla warstw izolacji ponownie łączę ściany i tak jak widać, nasza warstwa izolacji docięła się do warstwy izolacji w drugiej ścianie. Innym sposobem łączenia ścian jest możliwość wykorzystania funkcji edytuj łączenie złożonych ciał z menu lokalnego. Także wchodzimy w menu lokalne, wybieramy połączenie ścian i ostatnią opcję z menu rozwijalnego. Także zaznaczamy teraz warstwę na pierwszej ścianie oraz na drugiej ścianie i łączymy je ze sobą. Oczywiście możemy zresetować to połączenie, wchodząc w menu lokalne i tym razem wybierając usuń łączenie złożonych ścian. Po usunięciu połączenia możemy zaprojektować nasze nowe połączenie. Tym razem wykonamy je dla warstwy izolacji.